Hej! Mamy lato w pełni, więc pora na przegląd katalogu 11. I już oczywiście na okładce mamy nowość, o której teraz mówić za dużo nie będę. Natomiast na kolejnej stronie, zaraz, czyli stronie drugiej w katalogu mamy bardzo fajną promocję na perfumetki. Nie jest to może cena powalająca, bo one kosztują po 10,99, natomiast myślę, że jest naprawdę dobra cena i mamy tutaj perfumetki o takich zapachach jak na przykład Perceive, Incandescence, Eve Duet, Attraction, Eve Confidence, Rare Pearls i wiele innych takich, wiecie, klasyków. Myślę, że dla każdego coś się fajnego znajdzie i oczywiście jest to bardzo fajna opcja do torebki czy też na wakacje. A tutaj na kolejnej stronie chciałam Wam zwrócić uwagę właśnie na taką promocję, może więcej o niej powiem właśnie przy nowościach, ponieważ dotyczy ona nowego tuszu 5-in-1 Lash Genius, który swoją drogą muszę powiedzieć od razu, że naprawdę jest niezły. Aż się zdziwiłam, powiem Wam szczerze, że po kilku pierwszych użyciach było takie wow, świeżutki tusz daje taki efekt, naprawdę muszę Wam od razu powiedzieć, że jest całkiem fajnie. I jest tutaj taka fajna promocja, ponieważ mamy zestawy w super cenach. Precyzyjne podkreślenie tusz plus kredka do modelowania brwi za 31,99, smoky eye, czyli tusz i kredka do oczu z gąbeczką też za 31,99 oraz trzeci zestaw jest to tusz i eyeliner w płynie, oczywiście w takiej samej cenie. I to są oczywiście kredki i do brwi, i do oczu, nie te wykręcane, tylko właśnie inne, nie te najtańsze, więc uważam, że taka cena jest naprawdę dobra i warto z tej promocji skorzystać. Oczywiście jak w każdym przeglądzie powyżywam się na promocji Gwiazdy katalogu na stronach 12 i 13, bo wiecie, że ja nie lubię tej promocji, uważam, że ona nie jest do końca taka opłacalna, ponieważ tutaj mamy trzy produkty w niezłych cenach, ale tylko jeśli kupimy coś innego z katalogu na kwotę co najmniej 39,99. Tutaj mamy regenerujące serum do włosów, ja je bardzo lubię, jest za 9,99, jest to dobra cena i jeśli macie takie zamówienie, to polecam z niego skorzystać. Jest to serum typowo silikonowe, którego wystarczy troszeczkę tylko, dosłownie jedna pompeczka czy pół pompeczki. Na moje włosy, słuchajcie, wystarcza jedna pompka i są przepięknie wygładzone, końce są zabezpieczone. Polecam, szczególnie jeśli jedziecie właśnie na wakacje gdzieś i będą wasze włosy narażone na promienie słoneczne, na wodę jakąś słoną, to trzeba je rzeczywiście osłaniać przed tymi czynnikami. Odmładzające serum olejek w żelu z ekstraktem z jedwabiu. 29,99. Wiem, że bardzo dużo osób lubi też to serum. Bardzo fajnie podobno wygładza. Ja nie jestem jego fanką, bo oczywiście ono zawiera silikon I ja też nie potrzebuję takiego mocno nawilżającego serum, ale osoby o właśnie bardzo suchej skórze i suchej polecały. Cena nie najgorsza, bywa, no nie najgorsza, ale rzeczywiście, wiecie, mnie dobija cały czas ten warunek właśnie dosyć dużych zakupów. Ale przyznam szczerze, akurat tutaj Far Away Rebel jest w rzeczywiście dobrej cenie, nawet przy tym warunku, ponieważ kosztuje tylko 39,99 i jest to naprawdę dobra cena jak na ten zapach. Bardzo Wam go serdecznie polecam, bo jest przepiękny. Jest taki troszeczkę słodkawy, ale bardzo intrygujący. Ja go bardzo lubię i bardzo Wam go serdecznie polecam. A jeśli poszukujecie zapachów w rzeczywiście dobrych cenach, to wystarczy, że odwrócicie stronę i mamy top zapachy idealne na lato po 35,99. Pewności, czy te wszystkie zapachy są idealne na lato, nie mam, ale są naprawdę ładne zapachy. Jeśli chodzi o panów, mamy tutaj Aspire Men oraz Perceive for Men. Dwa naprawdę przyjemne zapachy. Dla pań oczywiście klasyka, czyli Far Away, orientalny zapach. Raczej powiedziałabym, że jeśli na lato, to raczej na wieczór. Little Black Dress, totalny klasyk. Cherish, śliczny, delikatny zapach oraz Viva la Vita dla tych, którzy lubią świeżutkie zapachy, lekko kwiatowe, naprawdę przepiękny. Niektórzy twierdzą, że on pachnie ogórkiem. Przepiękny zapach i naprawdę niska cena 35,99. Jak widzicie, za oknem mamy lato, więc w katalogu Avon często pojawiają się promocje na żele pod prysznic i w katalogu 11 mamy naprawdę w dobrej cenie żele półlitrowe po 6,99 przy zakupie dowolnego produktu z katalogu, 12 żeli do wyboru, z czego 4 to są zapachy męskie, a reszta to są takie niby zapachy damskie, ale niektóre z nich to także są uniseksy. Na pewno ten zapach Chi, który wszedł w poprzednim katalogu, przepiękny zapach, zielona herbata i werbena, bardzo odświeżający. Moim zdaniem też takim uniseksem jest ten Tranquil Moments i on, jeśli się nie mylę, tam jest cytryna z czymś jeszcze. Przepiękny zapach, bardzo odświeżający. Przepiękny Kir Royal, czyli maliny i czarne porzeczki. Cudowny letni Fruity Margarita, czyli pomarańcze i brzoskwinie. Bardzo polecam, fajna cena. Jeśli nie używaliście, to naprawdę rzeczywiście polecam skorzystać. No i myślę, że na pewno osoby, które uwielbiają żele pod prysznic, zaopatrzą się w jak największą ilość. Na pewno pamiętacie, jak w nowościach katalogu 10 mówiłam Wam o nowych lakierach do paznokci i okazało się, że one wszystkie są nowe. Na stronie 20 i 21 właśnie mamy lakiery Gel Shine i tutaj mamy oznaczone wszystkie te cztery lakiery jako nowości. Mimo że Pink of Me, Seriously i Hot Catch już były kiedyś w katalogu i tak naprawdę jedyną nowością jest tylko kolor Shocked. Bardzo Wam polecam te lakiery, bo są w fajnej cenie po 8,99 przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. Katalog wcześniej, czyli w dziesiątce, były po 10,99. Piękne kolory, różnorodne, nudy, czerwienie, pomarańcze, pastelowe kolory, nawet czerń się znajdzie, intensywne jak na przykład niebieskie, jakieś intensywne róże. Dla każdego coś fajnego się na pewno znajdzie.
Wygodnie się je nakłada, mają bardzo szeroki pędzelek, bardzo fajna moim zdaniem formuła, bo one i dosyć szybko zastygają i mają naprawdę dobre krycie, więc dla mnie to jest oczywiście jak największy plus. I na moich paznokciach przynajmniej naprawdę te lakiery się bardzo dobrze trzymają, więc mogę je Wam gorąco polecić. Ostatnio byłam na szkoleniu Ekspert Piękna i kiedy się poznawałyśmy razem z innymi paniami, to właśnie Kasia zaproponowała, żeby każda z nas wskazała swój ulubiony zapach w Avon, no i ewentualnie jakiś produkt. I właśnie wspomniałam o moim ukochanym produkcie. Myślę, że moi widzowie w większości wiedzą, o co mi chodzi. A co było dziwne, panie nie wiedziały, który to produkt. Ja byłam po prostu zszokowana. A w tym katalogu 11, zaznaczam, jest naprawdę ekstra cenie. Na stronie 30 i 31 produkty do demakijażu i oczyszczenia buzi w super naprawdę cenach, po 12,99 i przede wszystkim lekka pianka do mycia twarzy, bardzo fajna. Rzeczywiście po pierwsze szybciej się myje buzię, bo nie trzeba tego produktu zapieniać, delikatnie umyje buzię, pozostawia uczucie takie lekkiego odświeżenia, ale skóra jest czyściutka. W dużym opakowaniu XXL płyn micelarny 400 ml, czyli naprawdę ogromna ilość. I mój ukochany, lekki olejek do demakijażu. O, tu jest, moje drogie panie, tu jest. Tutaj jest olejek i tutaj jest trochę moim zdaniem błąd, ponieważ on jest opisany jako do suchej skóry i bardzo suchy. Natomiast ja mam cerę mieszaną, wręcz nawet czasem idącą w kierunku tłustej. I uważam, że dla mnie ten produkt jest idealny, ponieważ on nie pozostawia żadnej warstwy na skórze po zmyciu go wodą. Po prostu rozpuszcza makijaż, zmywamy go wodą i buzia jest po prostu czysta, bez żadnego przesuszenia ani bez żadnej warstwy tłustej. Jeśli poszukujecie właśnie produktu do makijażu, który Wam zostawi może taką lekko tłustą warstwę, jeśli macie właśnie bardzo suchą skórę, to polecam olejek z Eniu. To jest bodajże krem olejek, taki w słoiczku, który się wyciąga palcami. On pozostawia taką właśnie przyjemną, lekko tłustawą warstwę i myślę, na pewno dla osób ze skórą suchą, bardzo suchą na pewno się sprawdzi, a ten olejek polecam wszystkim, bo jest po prostu świetny. Kocham go nad życie i jest po 12,99, więc ja po prostu robię zapasy na najbliższe kilka miesięcy. Na kolejnych stronach, czyli 32 i 33, mamy w naprawdę genialnej promocji zapachy luksusowe, zapachy bardzo eleganckie, czyli Premier Lux. Premier Lux Oud dla niej i dla niego oraz klasyczne Premier Lux dla niej i dla niego w mega cenie 45,99 przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. Przepiękne zapachy, ale nie dla każdego, ponieważ to są zapachy bardzo eleganckie, takie luksusowe, raczej kojarzące mi się właśnie z jakimiś pięknymi sukniami, z garniturami, dosyć ciężkie zapachy, więc no tak jak mówiłam, nie dla każdego, ale naprawdę przepiękne, a ta cena jest po prostu powalająca.
Jeśli natomiast macie swoje ulubione zapachy i ich się bardzo mocno trzymacie, to na stronach 44 i 45 nasze jedne z najpopularniejszych zapachów w mega pojemnościach, czyli 100 ml, w mega cenie po 59,99. I mamy tutaj oczywiście Perceive, Far Away, Little Black Dress, Eve Confidence oraz Eve Alluring. Przepiękne zapachy w giga pojemnościach, tylko dla wytrwałych, bo powiem Wam szczerze, ja mam osobiście problem ze zużyciem wody 50 jakiejś, a co dopiero setki, no ale jeśli kochacie te zapachy, a myślę, że są osoby tutaj, które mnie oglądają i kochają te zapachy, więc się na pewno skuszą, bo cena jest naprawdę świetna. 100 ml za 60 zł, 50 za 30, no w takiej cenie rzadko znajdziecie te zapachy, więc myślę, że naprawdę się to opłaca. Głównie pokazuję Wam zapachy dla pań, więc przydałoby się pokazać coś dla panów. Na stronie 57 w bardzo dobrej promocji mamy zapach Avon Men. Jak tutaj jest napisane, męski, zdecydowany. Mamy tutaj nuty soczystych cytrusów, mięty pieprzowej, kardamon, geranium oraz drewno piżmowe. Albo w sumie na bazie drzewno piżmowej. Piękny zapach, bardzo męski, klasyczny, tak bym go ujęła, ale naprawdę mający w sobie to coś moim zdaniem. Naprawdę bardzo dobra cena, 39,99. Jeśli szukacie czegoś uniwersalnego, to myślę, że to jest strzał w dziesiątkę. Na stronie 64 bardzo dobry krem do twarzy, luksusowy krem odmładzający Ultimate Supreme. Tutaj mamy ekstrakt z czarnych pereł, bardzo dobry krem, bardzo wiele osób go poleca. Ja go nie używałam, przyznam szczerze, ale wiecie, jeśli tyle osób mówi o nim dobrze, to coś musi w tym być. Jest to krem dzienno-nocny, ale raczej jednak na noc, ponieważ nie mamy żadnego filtra. Wiecie, że szczególnie w lecie jednak musimy tą skórę zabezpieczać, żeby nas nie spaliło. Krem naprawdę bardzo dobrze nawilża skórę, świetnie ją ujędnia i jest w bardzo dobrej cenie, bo kosztuje tylko 39,99. Jak zawsze muszę Wam polecić jakiś zestaw. Na stronie 78 i 79 mamy zestaw taki rozświetlający, bardzo bym powiedziała na lato. I mamy w tym zestawie rozświetlacz w kolorze różowym w kropelkach. Pokazywałam Wam go w nowościach z katalogu 9. Jego kolor nie jest taki jak tutaj na obrazku, więc radzę Wam wskoczyć sobie do tego filmu i zobaczyć, jaki to ma kolor, ponieważ on jest troszeczkę ciemniejszy na żywo. Do tego mamy świetny błyszczyk do ust, to jest ultra lśniący, Przepraszam, jest to błyszczyk nie ultra lśniący, ale on bardzo mocno tak czy inaczej lśni. Jest to błyszczyk powiększający usta w 5 kolorach, zresztą niedawno Wam go chyba też polecałam. Ja bardzo lubię te błyszczyki, one są zakończone pędzelkiem i mają w sobie taki kompleks, który powoduje lekkie podrażnienie ust, lekkie mrowienie, ale przez to naprawdę wyglądają przepięknie, dodatkowo prześlicznie błyszczy. Wiecie, tak intensywnie. I do tego mamy jeszcze tusz Winged Out, czyli wydłużający i rozdzielający rzęsy. On ma taką szczoteczkę gęstą, silikonową, bardzo dobrze rzeczywiście rozdziela rzęsy, fajnie je wydłuża i w dobrej cenie jest ten zestaw, bo on kosztuje 49,99. Te kropelki zazwyczaj kosztują 30 zł, teraz zresztą też, więc myślę, że 30, powiedzmy, że można powiedzieć, że 10 zł tusz, 10 zł błyszczyk to jest naprawdę bardzo dobra cena i jest to bardzo fajny zestaw właśnie na lato, taki rozświetlający, lekki, który nada właśnie, wiecie, będziemy takie piękne, rozświetlone, ale jednocześnie bardzo naturalne. Jeśli lubicie dbać o swoje dłonie, to mam dla Was świetną promocję na stronach 86 i 87. Wybierz dwa dowolne kosmetyki i dwa kolejne wybierz gratis. Wszystkie one są tutaj opisane, że są po 15 zł. Wybieracie sobie dwa, no i do tego wybieracie kolejne dwa, tylko płacicie za wszystkie 30 zł. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłam. W każdym razie za 4 produkty, które sobie wybierzecie z tych dwóch stron, takie same bądź różne, płacicie 30 zł, czyli za każdy wychodzi 7,50. Wow, cena jest naprawdę świetna, a mamy tutaj naprawdę bardzo dobre produkty. Mamy fajne cążki do skórek, ja je bardzo lubię. Mamy radełko do skórek, mamy kopytko do skórek. Bardzo dobra kuracja do paznokci 7 w 1. Bardzo dużo klientek ją u mnie zamawia i no chyba wychodzi na to, że ją bardzo lubią. Krem do pielęgnacji skórek, który jest odznaczony przez portal Visage jako kosmetyk roku, wszechczasów w sumie. Spray przyspieszający wysychanie lakieru, bardzo dobry produkt, nie do końca doceniany. Myślę, że jest naprawdę świetny. Jeśli oczywiście nałożycie zbyt grubą warstwę lakieru, to on nie pomoże, ale przy takiej cienkiej naprawdę szybko wysusza nam ten lakier. I do tego lakiery BB, które Wam pokazywałam ostatnio w nowościach, w przepięknych pastelowych odcieniach. Wtedy były po 7,99, teraz możecie mieć je już tylko po 7,50. Na stronie 94 mam Wam do polecenia świetny żel do brwi. W sumie jest to transparentny tusz do brwi i rzęs. Natomiast ja stosuję go tylko do brwi, ponieważ ja mam brwi takie dosyć, wiecie, grube, regularne, gęste w miarę, nie są jakieś tam problematyczne, więc tylko czasem, tak jak teraz, uzupełniam je kredką i nakładam ten tusz. Najczęściej po prostu nakładam tylko ten tusz, żel, który bardzo dobrze utrwala brwi.
Pięknie utrwala te włoski i nadaje im taki lekki połysk. Oczywiście je też, wiecie, że tak powiem, ujarzmia, nadaje im piękny kształt. Bardzo fajny produkt, moim zdaniem, bardzo tani, 9,99. A tutaj wyżej mamy podwójną temperówkę do cienkich i grubych kredek, która przyda Wam się na pewno do tej szminki, którą pokazywałam Wam w nowościach z Color Trend, a także do innych produktów. Ja akurat jej nie posiadam, ale słyszałam o niej bardzo dużo dobrych opinii, no a w katalogu 11 kosztuje tylko 7,99. Jak zawsze muszę Wam coś polecić z Planet Spa. Na stronie 129 mamy te małe kremy do rąk w świetnej cenie 7,99. Ja je po prostu uwielbiam. Po pierwsze są małe, po drugie są bardzo wydajne mimo wszystko. Przepięknie pachną i świetnie odżywiają dłonie. Na pewno nie wszystkim przypasują wszystkie zapachy. Moim ulubionym jest ten z olejkiem arganowym. Po prostu pachnie niesamowicie pięknie. Odżywczy jest bardzo słodki z tym masłem shea. Nawilżający krem z oliwą z oliwek jest troszeczkę rzadszy, ale też jest naprawdę fajny. I świetny ten wygładzający z ekstraktem z czarnego kawioru. Dobra bardzo cena, 7,99. Ja uwielbiam, na pewno sobie zrobię zapas tego z olejkiem arganowym, bo go po prostu kocham. Bo jest wydajny, mały, bo to tylko 30 ml, ale idealnie się zmieści do torebki, po prostu jest idealny dla mnie. I tutaj na stronie 128 chciałam Wam zwrócić uwagę, że mamy przy odżywczym maśle do ciała, tym właśnie z Shea, dzwoneczek. Czyli ostatni raz to masło jest w regularnej sprzedaży, kosztuje 19,99, więc jeśli lubicie ten produkt, koniecznie się zaopatrzcie. Na stronie 136 coś dla małych księżniczek, czyli zestaw Frozen, który Wam bardzo gorąco polecam, bo po prostu pachnie niesamowicie. W tym zestawie mamy łagodny żel pod prysznic, delikatny szampon do włosów oraz wodę zapachową. Po prostu przepięknie pachną te kosmetyki, ja je uwielbiam, mimo że jestem już dorosłą księżniczką, to są po prostu przepiękne. Żel oraz szampon nie zawierają SLS, one mają troszeczkę inny, delikatny detergent, więc na pewno nie podrażnią skóry dziecka. Są bardzo gęste i bardzo wydajne. Ja wiem, że to jest może tylko 200 ml, ale ja i żel, i szampon naprawdę bardzo długo zużywałam. Perfumki są piękne, to jest tak naprawdę taka leciutka woda zapachowa, ona się nie trzyma długo, ale też nie mam możliwości, żeby tymi olejkami podrażniła skórę dziecka, a na pewno myślę, że każda dziewczynka będzie przeszczęśliwa z takiego prezentu, będzie mega zadowolona, no bo wiecie, będzie miała własne perfumy, własne kosmetyki, w dodatku z ulubionymi bohaterkami bajek. Dla fanów grapefruitów na stronach 150 i 151 promocja grapefruitowe Love, czyli mamy wszystkie produkty z Avon właśnie z grapefruitem w dobrych cenach i dodatkowo możemy odebrać za złoty 99 jeszcze krem do stóp.
Z bazylią i grapefruitem. Mamy tutaj oczywiście serię do stóp, bazylia i grapefruit, nawilżający krem do stóp, scrub oraz spray po 6,99. Cudowne żele pod prysznic Sunkist Moment, właśnie grapefruit i morela. Przegenialny zapach, po prostu ja jestem w nim totalnie zakochana. Duży 9,99, mały 6,99 oraz scrub do ciała za 8,99. On jest taki delikatny, więc jeśli szukacie jakiegoś mocnego zdzieraka, to nie będzie on dla Was. To jest taki delikatny kremowy skrabik, mgiełka po 7,99 i balsam do ciała 7,99. Przepiękne zapachy, naprawdę. I teraz kupując co najmniej dwa produkty, takie same lub różne z tych dwóch stron, możecie sobie odebrać dodatkowo za złoty 99 właśnie krem do stóp bazylia i grapefruit. Bardzo dobry. Moim zdaniem na tę porę roku jest idealny, ponieważ one, zresztą tak samo jak ten krem z serii Mięta i Aloes, to są takie kremy bardzo rzadkie. One mają w sobie gdzieś wysoko w składzie alkohol, więc one bardzo szybko wchłaniają się, ten alkohol bardzo szybko wyparowuje, a ten krem sam się bardzo szybko wchłania. Jest idealny moim zdaniem, jeśli chcecie, wiecie, tak przed samym wyjściem z domu, jak macie gdzieś odkryte buty, jeszcze dopieścić sobie te stopy. Mega szybko się wchłania, od razu robi różnicę, że ta stopa wygląda bardzo ładnie. No i na pewno jest to też krem dla wszystkich, którzy nie lubią, jak mi się stopy po prostu kleją. Na przykład dla mnie. Dodatkowo przepiękny, odświeżający zapach, gorąco polecam. Na dworze gorące słońce mocno pali nam skórę, więc pamiętajcie koniecznie o tym, aby ją dobrze nawilżać. Na stronie 155 w bardzo dobrej cenie, naprawdę świetny krem do ciała. Ja jestem jego ogromną fanką, czyli krem odżywczy do twarzy, rąk i ciała z masłem kakaowym. Po pierwsze, niesamowicie pachnie, po drugie, ma fajną, lekką konsystencję, która się całkiem szybko wchłania i naprawdę porządnie odżywia skórę. Taniuśki, 9,99 za 400 ml, więc na pewno na całe wakacje powinien Wam wystarczyć. Ja go uwielbiam, bardzo chętnie zawsze do niego wracam, bo ten zapach po prostu mnie uzależnia. No i dodatkowo rzeczywiście widać to nawilżenie skóry, więc polecam Wam, pamiętajcie dbać o skórę przy takim słońcu. Ale przed nałożeniem kremu na ciało trzeba to ciało ładnie umyć. I znowu polecę Wam żele pod prysznic na stronach 156 i 157. Takie też żele dla fanów, ponieważ są to żele Senses 720 ml w cenie 12,99, czyli naprawdę znowu bardzo dobra cena. I są tutaj wszystkie dostępne te duże opakowania.
Chociaż nie, brakuje jednego męskiego, tego Extreme, ale mamy tutaj i męski Ocean Surge, i ten piękny Mystique, Lagoon, Citrus Sting, Harmony, Garden of Eden. Dla każdego coś fajnego się znajdzie. I dla fanów świeżości, i dla fanów kwiatowych zapachów, i dla fanów kremowych żeli pod prysznic, i dla fanów takich bardziej otulających żeli. Bardzo Wam polecam. 12,99, świetna cena dodatkowo. Butelka z pompką, dzięki której tak naprawdę zużywamy tyle żelu, ile potrzeba. Nic za dużo nam się nie wyleje. Bardzo wygodna forma, bardzo dzięki temu są wydajne te żele. Gorąco, gorąco polecam. A propos żeli i a propos szkolenia, uwaga, uwaga, Kasiu, Magical Kingdom, czyli Twój ulubiony żel pod prysznic, niestety jest oznaczony dzwoneczkiem, czyli jest ostatni raz w regularnej sprzedaży. Kasiu i inni ludzie, którzy uwielbiacie ten żel, lepiej zaopatrzcie się w zapasy, bo niedługo może ten żel niestety całkowicie zniknąć. Bardzo piękny, kwiatowy zapach. Dodatkowo też seria woda kokosowa i karambola także są z dzwoneczkiem, więc jeśli lubicie te produkty z Naturalsa, koniecznie zróbcie zapasy. Na stronach 170 i 171 jedna z moich ulubionych promocji, produkty po 6,99 i po 3,99. Mamy tutaj przede wszystkim relaksującą mgiełkę zapachową z Planet Spa, to jest lawenda i rumianek. Przepiękny zapach. Mi się właśnie ostatnio skończyła ta mgiełka i na pewno ją sobie zamówię, bo jest po prostu idealna. Jest idealnie, jej zapach to jest idealnie pomiędzy rumiankiem a lawendą. Idealne połączenie, nie jest ona zbyt mocna, jakaś dusząca. Ten zapach jest bardzo przyjemny, taki świeży, ale jednocześnie kojący. Nie pozostawia żadnych plam na ubraniach, nie pozostawia żadnych plam na w ogóle jakichkolwiek materiałach, bo ja pryskam sobie nią i pościel, i czasem gdzieś jakieś poduszki, nawet pomieszczenia sobie nią czasami odświeżam. Przepiękny zapach, który utrzymuje się no całkiem długo, na pewno ładnych kilka godzin. Bardzo wydajny przede wszystkim, ponieważ ja osobiście zawsze na poduszkę to sobie psikam tylko raz, więc no takie wiecie, po jednym razie kliknięcia to jest na pewno lekką ręką rok codziennego używania. Dodatkowo, jeśli chcecie kupić swojej małej księżniczce produkty Frozen, które Wam pokazywałam wcześniej, ten zestaw, to także po 6,99 jest spray ułatwiający rozczesywanie włosów oraz pachnąca mgiełka z tej samej serii, żeby już wiecie, dać tej dziewczynie piękny, duży prezent. Są też produkty błyskawiczna ochrona włosa, odbudowa, przepraszam. To jest szampon i odżywka, one mają w sobie dosyć sporo silikonów. Ja bardzo tę odżywkę lubię i bardzo ją polecam, bo jest fajna, wydajna, osłania właśnie porządnie włosy przed działaniem tych niepożądanych czynników zewnętrznych. Płyn do kąpieli Good Night Sweetheart.
Możecie cofnąć się do nowości, w których go pokazywałam, natomiast ja z niego nie byłam zadowolona. A jeśli chodzi o produkty po 3,99, to szczególnie polecam Wam glicerynowy krem do rąk i paznokci z witaminą E i jaśminem. Przepiękny zapach i naprawdę świetny krem, a także produkty jogurtowe z Naturalsa. Przegenialny zapach. Tutaj mamy balsam do ciała i żel pod prysznic, po prostu pachną no niesamowicie, chciałoby się po prostu zjeść. 3,99 to jest mega niska cena. Balsam jest bardzo lekki, ale naprawdę nawilżający. Rzeczywiście czuć różnicę po jego nałożeniu i ten przepiękny zapach, po prostu jego uwielbiam. I prawie na koniec jedna z najlepszych moim zdaniem promocji w tym katalogu. Na stronach 172 do 174 genialna promocja. Kup dwa dowolne produkty, każdy po 31,99 i dobierz dwa dowolne, każdy po 50 groszy. Czyli za 4 produkty płacimy 65 zł, czyli za każdy chyba 16,75 wychodzi, coś takiego. I wiecie, tak niby słuchacie, jest ok, ale jak patrzycie, że mamy w tej promocji zapachy Pur Blanca, mamy wodę Just Play za mniej niż 17 zł, szczena po prostu opada do podłogi. Simply because. Jest też świetna cena na właśnie te perełki matujące. Bardzo polecam Wam te róże do twarzy, naprawdę są genialne, ja je uwielbiam. I do tego seria Anew Perfect Skin, mój ukochany aktywator blasku, krem BB, bardzo gorąco Wam polecam, to jest świetny produkt. Po prostu cena jest powalająca. Już nie wspomnę o tym, że ambasadorki oczywiście mogą sobie te produkty kupić o wiele taniej. No to już w ogóle całkowicie ta cena jest powalająca, bardzo gorąco Wam polecam. I na ostatniej stronie w katalogu oczywiście przy zakupie dowolnego produktu z katalogu po 5,99 mgiełki do ciała. Nie jest to może jakiś powalający wybór, ale jak coś tam kupujecie, to możecie od razu sobie taką wziąć, bo cena jest naprawdę kusząca. I w katalogu 11 mamy także znowu ulotki dodatkowe. Mamy taką ulotkę Avon Gorąca Cena i mamy tutaj m.in. komplet biżuterii Lorette. Pokazywałam Wam kiedyś w nowościach. Pierścionek Serafinia za 15,99, bardzo tanio. Takie ciekawe pastelowe torebeczki Natalia, bardzo fajnie wyglądają. I tutaj mamy bluzkę, ale bluzka nie jest w promocji. Są niestety dżeginsy tylko w promocji, kostium kąpielowy i sukienka. Pamiętajcie, że te produkty są do wyczerpania zapasów, a jeśli chodzi o ten mini katalog do katalogu 11, to mamy tutaj przede wszystkim dużo ubrań, bardzo dużo dżeginsów i tu są akurat dżeginsy, które ja mam. Dżeginsy czarne, Te tutaj. Ja mam je, słuchajcie, w rozmiarze S. O dziwo. I no ja je mam już chyba ze 2 lata. Naprawdę, i wszystko jest z nimi ok. Jeden miałam minus, ponieważ one są z podwyższonym stanem i one mają taki, wiecie, niby długi suwak, natomiast ten suwak jest bodajże na biodrze, on się kończy. I wiecie, to jest takie dziwne, bo kończy się w najszerszym miejscu. Więc takie trochę to jest moim zdaniem nielogiczne, więc ja zaniosłam swoje te jeginsy do krawcowej, ona mi troszeczkę rozpruła mocniej te spodnie i wstawiła po prostu dłuższy suwak. Dzięki temu ja nie mam żadnego problemu z nałożeniem tych spodni. Są naprawdę fajne, obcisłe, z dosyć dobrego materiału. I dodatkowo właśnie to, że one są podwyższone, słuchajcie, to wszelkie jakieś oponki, gdzieś tam nadmiar tłuszczyku ładnie Wam ukryje. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście różne fajne ubrania. I coś, co mnie po prostu zadziwiło totalnie, bo mamy taką stronę, słuchajcie, najlepsze okazje lata. I są tu produkty, których się nie spodziewałam, bo między innymi mamy tutaj wodę Ultra Sexy, o której Wam ostatnio mówiłam, że trzeba ją zamówić. No i jest znowu za 37,99, więc to jest, wiecie, taki alert. Kupujcie, jeśli ją uwielbiacie. Woda perfumowana Little Black Dress Celebrate. Ja wiem, że ona też jest już wyprzedawana. Tak samo jak Sparkling Attitude czy Perceive Oasis. Jeśli lubicie te zapachy, koniecznie się zaopatrzcie w jakieś, wiecie, zapasy. Lakiery do paznokci. Przepiękna seria do stóp z cynamonem i pomarańczą. Idealna na jesień. No i jeszcze dodatkowo mamy biżuterię. Między innymi mamy na przykład naszyjniki i bransoletki Kaylin. Pokazywałam Wam je też kiedyś. Prześliczne, bardzo delikatna biżuteria, ale przepiękna. No, pokazywałam Wam sporo z tych produktów, więc koniecznie szukajcie na YouTubie, po prostu wpisując nazwę tego produktu z dopiskiem Avon i myślę, że większość z nich znajdzie Wam właśnie w moich filmach z nowościami. To już jest cały przegląd katalogu 11. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy planujecie zamówić. Czy mieliście coś może z tych rzeczy, które polecałam, a może macie jakieś inne perełki, o których ja nie wspomniałam w tym katalogu, a które są właśnie w świetnej cenie. Dajcie koniecznie znać mi oraz innym widzom i widzimy się w następnym filmie. Cześć!